Siemaneczko, dzisiaj jestem... Oj, sorry, jakaś reklama mi wyszła niestety. Ale... Gdzie jestem? Gdzie jestem w ogóle? Nie mów, to jest... Jaki... Ła, kocie! Kocie, uciekaj stąd! Uciekaj! O Jezu! <laughs> Spadł, sorry. Ale co tu się stało? Czego ja jestem... Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. To jakiś... Taki chyba... Dobra, zrespiłem się na jakimś... To włączę na... Kocie, zostaw to. Jezu, no zostaw to! Matko boska, nie wytrzymam. Przestań! Dzisiaj wreszcie nie nagrywam z Mobizen, dlatego że wróciłem na chwilkę. To była taka chwilowa. Teraz to codziennie będą te filmiki, no i tam inne. Nie będę już nagrywał Mobizem, więc to. Musimy pierwsze sobie ściąć drzewo, ale wiecie, to sczytuję trochę, bo siekierki nie zrobię, dlatego, że nie mogę przytrzymać paluchem, bo jak gram w tego głupiego, nieznośnego i chciałem jeszcze zrobić tak, że naprawdę jestem na... Dobra, pierwsze sobie weźmiemy co? To jakieś drzwi, bo będziemy budować dom i cegły. I ceglane... Gdzie to jest? Naprawdę. Ja mam to po to pójść, no ja pierdyle. Są, o, są, dobra, cegły. Potem to jakieś rzeczy trzeba, czyli craften. I jakieś tam, no tam, no tam, i tak dalej. Co bym jeszcze zrobił? Na pewno bym wziął to i to. Jeszcze by się kowadło. Dobra, wiecie co? Tak, o, takie coś. I tutaj. I wiecie co by się jeszcze przydało? Serce mórz, to nie. Ja bym jeszcze wziął sobie tak. Dobra, wiecie co? Pierwsze, o Jezu, nie wziąłem te serca mórz i tam jedno coś. Dobra, wiecie co? Musimy sobie zrobić kilkadniową przerwę. Nie no, żartuję. Ja tutaj mam straszny problem z okiem. Nie wiem, co się dzieje, ale co chwilę jak patrzę na ekran, to mi oczy bolą. Ała!
No ja tu tutaj coś porobię. Naprawdę. I muszę jeszcze zmienić sobie ten nick, bo taki nie ten, nie. Dobra, jak coś, to już mamy, ale... O, czekajcie, o, to jest skrzynka. Wszystko dajemy. O Jezu, co się stało? Tutaj dekoracje, tylko muszę sobie... Oje, nie no, to jest jakiś żarcik. Naprawdę. Dobra, no nie, nie, nie ten. Teraz trzeba też zdjąć te bambusy, bo ja się zrespiłem na jakimś świecie. Nie wiem, co tu się dzieje. O, tutaj, o, możemy zrobić te owce. Muszę sobie, nie, co to się dzieje? Muszę sobie kupić nowy telefon kiedyś. Nie, o no. Dobra. Tutaj, tam trzeba pójść za chwilkę. Tylko jak weźmiemy te i nie wiem, co już ten. <laughs> Włączymy sobie. No ja pierniczę, no chyba sobie ja robię. Ja nie będę jakiejś reklamy oglądał. Dobra. Boże, jaka to głupie. Cringe musi być. No, cringe na reklamy. O, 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 o! Zrobić podróbkę od blisko ma jakiegoś tam chłopaka, tylko nie wiem tego jak. Nie, dobra, tutaj zaraz tak. Ja wziąłem sikierkę. O, tutaj sikier. No ja nie mogę. Chyba złapię to. Ale nie, nie złapię. Niestety, ale nie złapię. Jak coś, to jak tu ruszam, to tu ja mam właśnie ten. Ile trwa, to dużo. Jezu, to jest. O matko. O bosko. A to jest największe. Za chwilę nie opadnie. Tego co potrzebujemy. Nie potrzebujemy. Dobra. Będę wszystko zbierał, naprawdę. Będzie to... O, ale to taki... Nie no, ja to jakiś żart. No, no. Nie no, to takie coś lubię, nie? Takie. No. Czekajcie, teraz ten.
Ej, no taki fajny, taki trochę fajny. Macie być mili ten. To tak to chciałem. Nie chciałem rozwalić. Dobra. Bo każdy mówi, znaczy, no nie, bo ja nie wiedziałem komentarzy, że wiem, jakie jest imię Wersow. Wiem. Bo tak się składa z trzech liter, czyli Maja. No czterech, bo tam jeszcze Maja, tam inne. Ale będę miał za dużo tego. Dobra, to będzie chyba najwięcej. To sięga to. O nie! O Jezu, nie no. Czekajcie, mam nakarmić. To wszystko. O cholera, mam, dobra, mam to, mam. O, mam go, mam teraz siekierka i oj, oj, jak byłem cicho, to znaczy, że wiecie, o, słodko to jest. Jeszcze mam kota jednego. Tylko nie powiem, jak ma imię. Macie tam ten i możecie napisać w komentarzach, jak w ogóle ma kot na imię, znaczy pseudonim. Ja już nie powiem, jak nazywa, więc to niszczymy. Bo zbieram to. Maja, Maja, Team to Maja. Naprawdę, ja muszę zgadywać. A ktoś muszę zgadywać, znaczy nie wiem to, ale to było napisane, że Maja, bo to na M było, a to mało tych liter, to wiedziałem, że Maja to jest. Naprawdę. I kolejna, jeszcze kolejna reklama, no i taka sama, to jest cholerna. Jebać cię.
No. No. Więc teraz możemy, ale teraz to jest problem. Co to było? Kurwa. Co to było? Ale się przestraszyłem teraz. To było takie. Nie wiem, co to było. O Jezu, nie. Nie kolejny pandę. Sorry! Ła ty chuj. Chodź, chodź, chodź. On się wolno rusza. Może jakieś miejsce dziwne, no. Jest to. Dobra. Kurwa. Jak zawsze, no. Niestety muszę tak przeżyć, ale krok. Pięknie, pięknie, pięknie.
Spier... Dobra, druga część będzie o 10 części zbierania tego brzydalstwa. Dobra, ero, subskrybujcie mnie i łapkujcie. Ja byłem przez chwilę cicho.